Dobra, witajcie. Wiesz, że ogień się zgasi.
Nie, siarkowa. Mówiłem.
Nawet się nie przywitał. Jaki ty downem jesteś? Jesteś downem.
Siarkowa.
Ale dobrze, że siarka.
Macie farta, że mnie nie
No, długi czas minął, bo
Mogłoby to...
nie wiem, jak to zrobiłeś, ale piach mi na spodnie przez to poleciał.
To były
No, patrzcie, kto powrócił.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Filip Gruz ma...
W mózgu guz. No, ktoś coś tam zepsuł. I dziś to naprawiamy. Próbujemy chociaż. Więc no, wyciągajcie. Max za przyczynienie dostanie półtora rangi.
Co?
No.
Co?
Za przyczynienie się dostaniesz półtora rangi. Mnie nie ogłuszyło, mnie tylko bardziej przestraszyło.
Nie, to nie.
Ja myślałem, ja szczerze myślałem.
W, A, N, D, A, L, I, Z, M.
Wandalizm przez V.
Co?
No?
Nie!
Nie no, w angielskim tak, w polskim nie. Bo w polskim V jest niepotrzebne, chyba że mówisz V dolce.
Ej, bo trzeba chyba jakoś ten filmik, nie.
A więc
Potrzebujemy jakoś ten. Nie, potrzebujemy jakoś dużego.
Filip Gruz robi plan.
A, wesołego nowego roku.
Mam plan.
Filip, jak ci minął ten rok? Dobrze. Nie ma co marudzić. A tobie?
Dobra, teraz mamy plan, widzowie.
Nie, bo się twarzy nie pokazuje.
Musi być jedna.
Ostatnio dość średnio jest.
Max, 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 Max.
Ostatnio dość średnio, okej.
Ej, słuchaj mnie. Tym kijem, tym badylem, ja
Połamać ci nogi?
<laughs> Przydałoby się.
Wezmę ten kij.
Weź ten kij.
Wrzucę tam.
Po co?
Śmietnik popłynie tam. O. Weźmiesz go, odepchniesz do siebie.
Ale tego śmietnika nic nie blokuje! Przecież ten śmietnik nawet nie dotyka tego kija.
No. On po prostu leży sobie.
A nie, ja wiem, co go blokuje.
Weź może zamiast gadać wyciągaj. Więc no ten filmik jest taki bezcelowy, po prostu chciałem coś nagrać, bo przez długi czas nic nie nagrywałem.
To też jest dobry plan. I to bardzo długi czas.
No, Filip.
Ja nie mogę się ubrudzić, bo ja w tym idę na Sylwestra po Tomka.
Aha.
Też będziemy, widzowie, robić filmy z Azą na Robloxie.
Tak, będziemy robić filmy item Azyzu. Zrobiłem na razie jeden, ale to trochę nie wypał, bo ma 5 wyświetleń. No. Więc to chyba na razie tyle. Żegnajcie. Pożegnajcie się.
Bajo.
No, jeszcze raz wesołego nowego roku.
No.